Cześć, tu Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza. W tym odcinku pokażę Wam mieszkanie, w którym dominujące szarości zostały przełamane drewnem, cegłą i kolorowymi meblami. A jak się dobrze przyjrzycie dekoracjom, to od razu zgadniecie, w jakim mieście jesteśmy.
Cześć, mam na imię Piotrek. Od marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jestem szczęśliwym właścicielem czterdziestodwumetrowego mieszkania, które w całości zostało zaprojektowane i wykonane przy współpracy z architektem, panem Sebastianem Rzymskim z pracowni Mirage Studio w Warszawie. Mieszkanie zostało utrzymane w stylu loftowo-industrialnym. Zależało mi na minimalizmie przełamanym mocnymi, kolorowymi akcentami, które ożywiają wnętrze. Zapraszam do oglądania.
Zaczynamy jak zwykle przy wejściu i tu za mną budynek, który na pewno rozpoznajecie, a jak nie, to zapytajcie w komentarzu. Na wprost wejścia duża szafa na równi ze ścianą, jest we wnęce, więc nie czujemy jej rozmiaru. I w środku, w tej części są ubrania, na dole szuflada na buty i półki, wyżej również półki na różne rzeczy, a po środku drążek. I po prawej stronie jest miejsce na krótsze kurtki, bo niżej jest jeszcze półka, a po lewej na dłuższe płaszcze. I tak się składa, że Piotr akurat ma same krótsze kurtki, jednak zastosowanie takiego rozwiązania jest bardziej uniwersalne, bo nie wiadomo, czy w przyszłości nie będzie mieszkał tutaj ktoś, kto będzie lubił płaszcze, czy Piotr nie zmieni garderoby, a może po prostu przyjdzie ktoś w gości właśnie w takim dłuższym okryciu i to rozwiązanie po prostu jest bardziej przyszłościowe. I to też dobrze pokazuje, jak jest z wyborami do wnętrz, że to nie jest taka podstawowa matematyka, że dwa plus dwa zawsze daje cztery, jest tylko jeden dobry wynik. Tutaj po prostu musimy wybrać <laughs> pomiędzy różnymi opcjami, licząc się z konsekwencjami i zawsze będzie albo bardziej pod nas, albo bardziej uniwersalnie. Najważniejsze, żebyśmy byli po prostu właśnie świadomi tych konsekwencji naszych wyborów. W tej części szafy są rzeczy bardziej gospodarcze, suszarka, odkurzacz i ważna rzecz, schodki. Dzięki nim, dzięki temu, że są łatwo dostępne, szybko można je wyjąć, to też łatwo sięgnąć po rzeczy z górnych półek, zarówno tu w szafie, jak i w kuchni. Z tej strony jest duże lustro, a pod nim siedzisko, którego forma nie jest przypadkowa. Zobaczcie, tu w środku jest ukryta skrzynka. Kuchnia, która znajduje się tutaj, początkowo miała być osobnym pomieszczeniem, a wejście do niej miało być w przedpokoju. Jednak ostatecznie Kuchnia została otwarta na salon, dzięki czemu w przedpokoju mogła się znaleźć duża szafa, a też tutaj jest więcej miejsca na stół. W kuchni górne fronty są drewniane, a dolne niebieskie. I to jest dokładnie ten sam kolor, który Wam pokazywałam ponad rok temu u Karoliny w filmie pod tytułem Dom z niebieską kuchnią na warsztaty dla kobiet. I powiem Wam, że to jest dla mnie olbrzymia satysfakcja, że faktycznie korzystacie z filmów, które przygotowujemy i powtarzacie niektóre rozwiązania. <laughs> Bardzo mnie to cieszy. A teraz spójrzmy, jak zostały rozplanowane te piękne niebieskie szafki. Tu przy lodówce mamy od razu szuflady. Na górze sztućce, niżej talerze, a na samym dole produkty spożywcze. I to, co jest fajne w szufladach, to oczywiście to, że można sięgnąć bezpośrednio po rzecz, która stoi w głębi. Na półkach nie mamy takich możliwości. Jednak trzeba najpierw wyjąć te z przodu, żeby móc sięgnąć po te z tyłu. W szufladzie jest zdecydowanie łatwiej. Dalej jest piekarnik i pod nim taka płytka szuflada, w której można schować właśnie blachy, torby, czy na przykład ściereczki. Dla mnie takie szuflady są ekstra, więc jeżeli macie możliwość, to nie rezygnujcie. Czasem właśnie pod piekarnikiem robi się po prostu blendy, ale myślę, że jeżeli jest na to miejsce i taka możliwość, to zdecydowanie taka szuflada się przyda. Dalej mamy szafkę narożną, w której jest nerka, czyli taka wysuwana półka, a właściwie dwie. I wiem, że często mówicie w komentarzach, że szafki narożne z półkami są bardziej pojemne, można tam schować więcej rzeczy. No i ciężko z tym polemizować. Jednak mam poczucie, że w momencie, kiedy to jest szafka, z której korzystamy na bieżąco z takimi rzeczami pierwszej potrzeby, jak właśnie podstawowy zestaw garnków czy patelni, to jednak to rozwiązanie jest wygodniejsze, przynajmniej dla mnie, gdyż jakbym miała sięgnąć po garnek, który jest tu w głębi, to zdecydowanie nie byłoby fajnie, jakbym najpierw musiała wyjąć te wszystkie rzeczy z przodu w momencie, kiedy mogę wyjechać tą półką i sięgnąć po ten garnek bezpośrednio, jest zdecydowanie wygodniej. Natomiast gdybym miała w kuchni dwie czy trzy szafki narożne, no to oczywiście wtedy do tych kolejnych pewnie zrobiłabym półki, bo w momencie, kiedy z czegoś rzadko korzystam, to już nie jest problem, żeby się tam trochę dokopać. Dalej mamy szuflady pod zlewem na kosze i ona jest na kopnięcie, więc mając brudne ręce nie musimy się martwić, że ubrudzimy front. I na koniec zmywarka. Zwróćcie uwagę, że jak otworzymy front, on jest bardzo blisko kaloryfera. Gdyby kaloryfer nie był we wnęce, to niestety byłaby tutaj kolizja albo trzeba by było zrobić większą blendę, tak naprawdę zmniejszając kuchnię. Więc po pierwsze fajnie jest przesunąć tak kaloryfer w głąb, żeby właśnie nie trzeba było tracić tego miejsca w kuchni, a z drugiej strony zobaczcie, jak ważne jest to, żeby pomierzyć takie rzeczy przed realizacją. No i tu oczywiście <laughs> duża zasługa stolarza, ale czasem zamawiamy gdzieś kuchnię sami, albo po prostu może być jakieś niedopatrzenie i wtedy jest duży problem, bo w momencie, kiedy po zamontowaniu kuchni okaże się, że nie da się otworzyć zmywarki, no to jest problem. Podobnie jest z tej strony. Ostatnia szafka została zrobiona trochę mniejsza, żeby fronty nie kolidowały z okapem. Zobaczcie, że te są trochę większe i już tutaj by nachodziły. Co więcej, został zamontowany specjalny zawias, który umożliwia otwarcie szafki pod większym kątem niż dziewięćdziesiąt stopni, żeby po prostu dało się do niej wygodnie sięgać. Zajrzyjmy jeszcze do środka poszczególnych szafek. I tu mamy mikrofale, dalej produkty spożywcze, naczynia i ta szafka za okapem. Zobaczcie, jak zostały rozplanowane półki. One są na różnych wysokościach, dzięki czemu wygodnie można przechowywać różnego rodzaju produkty. Gdyby we wszystkich szafkach półki zrobić w ten sam sposób co tutaj, stracilibyśmy dwie dodatkowe półki. Więc zawsze projektując swoją kuchnię, zastanówcie się, co będziecie tam przechowywać, bo może się okazać, że do przechowywania szklanek czy kubków nie potrzebujecie aż tak dużo miejsca, jak na przykład na mikrofale. Jeżeli chcecie ukryć takie sprzęty A G D, to też uwzględnijcie odpowiednie podłączenie i pamiętajcie, że to podpięcie do gniazdka też zawsze zabiera kilka centymetrów i trzeba to uwzględnić. Tutaj to zostało bardzo sprytnie pomyślane, można podpiąć obok mikrofali, a nie za nią. Na końcu zabudowy kuchennej znajduje się błękitna lodówka, bardzo charakterystyczny model, pewnie kojarzycie. I ona nie tylko świetnie wygląda, ale też osłania kuchnię i dzięki temu po gotowaniu, nawet jeśli zostawimy jakiś bałagan, to siedząc na fotelu nie będziemy go widzieć.
W tym miejscu pierwotnie miała znajdować się mapa kartograficzna Warszawy. Jednak w momencie poszukiwań udało mi się znaleźć coś innego. Jest to mapa z podziałem na dzielnice i na osiedla Warszawy. Jest ona na tyle fascynująca, że tak naprawdę za każdym razem, kiedy coś jem, studiuję ją i dowiaduję się wielu ciekawych rzeczy.
W salonie ściany są szare, sofa również, a jednak nie jest tu surowo. Spójrzcie, jak kolorowy fotel stanął w rogu i również krzesła przy stole też są w różnych kolorach. Na oknach nie ma zasłon, które tworzą taki przytulny klimat, ale jednak mimo ich braku nie jest ozięble. Spójrzcie, jak zostały zaprojektowane lampy. Nie tylko jest ich dużo, ale też mają takie dekoracyjne, drewniane elementy, które właśnie ocieplają wnętrze i dodają mu przytulności. Tu w rogu są dwie czarno-białe grafiki, które tak naprawdę są zdjęciami wykonanymi przez Piotra. Tenis jest jego wielką pasją, a tu mamy właśnie piłkę i siatkę. Co więcej, są to zdjęcia wykonane telefonem. I w pierwszej firmie wywołującej, drukującej takie zdjęcia, odmówili niestety wykonania zlecenia, już powiedzieli, że w takim formacie to będzie zbyt niska jakość, ale już druga firma podjęła się tego wyzwania i jak widzicie, jest dobrze. Przecież na takie duże prace patrzmy z większej odległości i one wyglądają świetnie. Więc nie bójcie się wywoływać też swoich jakichś rodzinnych zdjęć, nie tylko takich artystycznych, w większych formatach, bo to właśnie takie większe rozmiary bardzo dobrze wyglądają na ścianach.
To jest mój kącik biurowy. Jako że większość czasu spędzam właśnie przy tym miejscu, zależało mi na tym, aby było ono dopasowane do moich potrzeb. E, ważną dla mnie rzeczą była wysokość biurka oraz fakt, żeby krzesło ergonomiczne, na którym pracuję, w całości chowało się właśnie pod to biurko oraz żeby przedramię swobodnie spoczywało na blacie biurka. Drugą rzeczą, która była istotna, jest także monitor przymocowany do biurka oraz wycięcie, które zostało zrobione w blacie, tak aby można było swobodnie przeciągnąć wszystkie kable.
Estetykę miejsca pracy często psują leżące i pozwijane wszędzie kable i wiem, co mówię, bo sama ze swoimi jeszcze nie zrobiłam porządku, ale tutaj temat jest naprawdę dobrze ogarnięty. Zobaczcie, że jest tutaj zabudowa z tego samego materiału co biurko i ten element po prostu się odsuwa. I gdyby go nie było, nie byłoby tak ładnie. W sypialni jest duża szafa i łóżko, nad nim plakat oczywiście z Warszawą. Z tej strony zmieściła się też dodatkowa komoda, a na ścianie mamy geometryczną tapetę, która zdecydowanie nadaje temu wnętrzu charakteru. Okrągły stół w salonie jest rozkładany i może mieć aż sto osiemdziesiąt centymetrów długości. Jednak jego dodatkowe blaty trzeba przechowywać osobno i fajnym miejscem na schowanie ich jest właśnie przestrzeń pod łóżkiem. Natomiast te blaty są dość grube i początkowo się tu nie mieściły, dlatego stolarz dorobił dodatkowe nóżki, podnosząc całe łóżko i teraz blaty można tutaj wsunąć i są na kartonach, żeby nie rysowały podłogi. Szafa jest trzydrzwiowa i w tej części są szuflady i półki.
A tutaj mamy wieszaki nie tylko na koszulę, ale też na spodnie. W łazience jest utrzymana ta sama kolorystyka co w całym mieszkaniu, czyli szarość przełamana drewnem. I spójrzcie na sedes, który jest wyjątkowo płytki, żeby nie wchodził za bardzo w światło drzwi, nie blokował przejścia. Nad nim jest szafka, a w niej, podobnie jak w kuchni, półki są na różnych wysokościach, dzięki czemu zarówno jest wygodne miejsce na mniejsze rzeczy, jak i na te większe. Jest też gniazdko na szczoteczkę elektryczną, żeby nie stała cały czas na wierzchu. Z tej strony pod umywalką również mamy szafki i tu pierwsza to jest szuflada na ubrania do prania. Dalej pod umywalką mamy najpierw blendy i niżej szufladę, która akurat rozmiarem idealnie tak się zgrała z pojemnikami z Ikei, że one tutaj świetnie pasują i porządkują przestrzeń. A szuflada na samym dole jest już głębsza, więc tutaj są inne pojemniki, różne rozmiary zmiksowane i tu przy tym najmniejszym, żeby on się nie przesuwał przy otwieraniu, zostało ułożone takie papierowe wypełnienie, dzięki temu też tam nie gromadzą się żadne paprochy. I na końcu mamy pralkę. Prysznic został zrobiony we wnęce za przeszklonymi drzwiami i tu przy półkach zostało zrobione oświetlenie dekoracyjne. Jednak tak naprawdę w tej wnęce byłoby dość ciemno, gdyby nie te listwy LEDowe, dlatego one pełnią nie tylko rolę dekoracyjną, ale też praktyczną. W tym filmie to już wszystko. W opisie linki między innymi wnętrza zewnętrza kropka p l. Serdecznie zapraszam, a teraz czekam na Wasze komentarze, łapki w górę. Zachęcam do subskrybowania kanału i mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce. Pa, pa!